Blah, blah, blah.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł Wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. Dzień dobry kochani, nie wiem, czy już wszyscy wiecie, ale mamy kolejne problemy.
Really been going back to back to back to back to back to back to back.
Józek w poniedziałek leci do Polski. Józek jest bardzo poważnie chory.
Like the neighborhood warriors.
Józek umiera, proszę Państwa.
I don't miss, I don't play none, I don't diss, I don't say none.
Ma zaawansowaną malarię i sepsę grzybiczną oraz astmę, której się nabawił poprzez sepsę.
I go swish, that's an A one. I stay with no A one.
Ma już wszystko załatwione, o czym Wam za chwilę opowiem.
Tell the chef I said thanks, tell the tell I'm in the bank.
Tak, kochani, zostaję na polu bitwy na jakiś czas sam.
Tell my mom I'm living good, tell my kids don't stress a thing.
Zapraszam na kolejny smutny odcinek z Beninu.
I go back to back on the drops, drop a
Cześć kochanieńcy! Tak, w tym odcinku się Jakub nie będzie uśmiechał. Słuchajcie, mamy poważny problem. Bardzo poważny. Józek w poniedziałek leci do Polski. Dzisiaj mamy piątek, także za trzy dni. Józek umiera. Jest śmiertelnie chory i umiera. Ma sepsę grzybiczną. Ma bardzo zaawansowaną malarię. I też przez tą cholerną sepsę ta bakteria w jego organizmie powoli mu wszystko rozwala i nabawił się już astmy. Uff, jeśli to pójdzie wyżej do głowy, do mózgu, to umrze. Także musi koniecznie wracać się leczyć. Ja zostaję. Ja zostaję. Poczekajcie, zaraz wam coś powiem. Z tym, że z tym moim zostaniem jest mały problem. Bardzo dużo zaraz was pewnie nas pociśnie obydwóch. Cała zbiórka, która była na wizy. Idź stąd, człowieku. Poszła na leczenie Józia. Mało tego, nawet musieliśmy jeszcze się podopożyczać tych pieniędzy. Wyobraźcie sobie, że przez miesiąc miał trzy ataki, trzy razy był w klinikach. Dostał dosłownie setki kroplówek, jakieś szprycy. I wcale nie czuje się lepiej. To znaczy, nie czuje się lepiej. No czuje się lepiej, ale minie tydzień, miną dwa tygodnie i znowu go to chyci, ponieważ to tak działa, z tego co wiemy. Józek ma już załatwioną świetną opiekę medyczną w Krakowie u jakichś specjalistów od chorób tropikalnych. Jego mamusia kochana Irenka załatwiła mu ubezpieczenie. Co tam jeszcze? Mm.
Ay, spam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beat on cam, like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Yeah. Papi, te Los biles, nada más que quiero.
Jeszcze taki malutki update'cik dla Was. Wyobrażam sobie i zdaję sobie doskonale sprawę, zarówno ja, jak i Józio, jak wielka fala prawdopodobnie złych komentarzy się pojawi. Bo zbiórka, bo ja nie chcę wracać, bo to, bo to, bo tamto. Słuchajcie, wszystkie te komentarze przyjmę na klatę i odpowiem na każdy jeden. Także tak to wygląda. Pokażę Wam Józia. Nie ma się wcale najgorzej, no bo jest na tych szprycach.
Cześć, cześć kochani. Właśnie sobie witaminki szykuję, muszę leki wziąć teraz, zjadłem i no trzeba się kurować, nie? Dziękuję wam za wszystko, pozdrawiam was serdecznie. No a z tymi zbiórkami i z tym wszystkim, no wiecie jak jest. Przepraszam bardzo, to jest moja wina teraz przez to leczenie i to wszystko za tak dużo pieniędzy i
To nie twoja wina, po prostu zachorowałeś. Zdrowie najważniejsze od wszystkiego, tak? Także wyszło jak wyszło.
przepraszam, że was zawiodłem.
Nikogo nie zawiodłeś, stary. Za chwilę mi tu kurwa wracasz.
No.
I teraz to, jak wy widzowie jesteście kochani, aż się płakać chce. Jeden widz, wyobraźcie sobie, pożyczył Józkowi na bilet lotniczy. Bilet, który kosztuje ponad sześć tysięcy złotych. Drugi widz obiecał mu przywieźć do szpitala buty. Trzeci widz obiecał mu przywieźć do szpitala kurtkę zimową. Każdy mu coś chce przywieźć, każdy mu coś obiecuje. Ja naprawdę nie wiem, co ja mam teraz robić. Dzisiaj wstałem rano, po przespaniu się z tymi wszystkimi złym, złymi informacjami i stwierdzam, że mam dwie opcje. Że albo zostaję tutaj, jak nie nazbieram pieniążków na Nigerię, albo po prostu jadę do Nigerii, jak nazbieram pieniążki. Potrzebuję na Nigerię aż dwieście sześćdziesiąt euro na samą wizę i myślę, że sto euro wystarczy spokojnie, żeby przejechać tą Nigerię. Potem mam Kamerun. W Kamerunie wiza kosztuje sto siedemdziesiąt euro. Kamerun jest sporym państwem i jest droższy dużo od Nigerii, także tam bym potrzebował na życie ze dwieście euro. Jest dramat, jest koniec świata, kochani. Przepięknie wam dziękuję za wszystko, za to, że jesteście. I nie wiem, może podpowiedzcie, tylko mi nie piszcie, żebym wracał, ja nigdzie nie wracam. Dopóki się czuję na siłach, nigdzie nie wracam. Józio się wyleczy i do mnie doleci. Tylko teraz pytanie, czy, uff, czy lepiej, żeby doleciał do mnie tutaj, do, do Beninu, czy lepiej, żeby doleciał do mnie na przykład do Gabonu. Ewentualnie przyleciał tutaj do Beninu, bo on strasznie chce całą tą trasę. O nie, dzieci, to znaczy te małe ludki. Bo on strasznie chce całą tą trasę przejechać, prawda? Także, także tak to wygląda. Czekajcie, bo te małe ludki tu chodzą, nie mogę ich nagrywać. Mamy dzisiaj, słuchajcie, dziesiątego stycznia, moja wiza jest ważna do osiemnastego, także mam osiem dni. To nie jest zbyt dużo, to jest bardzo mało.
No i nie wiem, co robić, naprawdę nie wiem. Nie piszcie mi, żebym wracał, bo nie wrócę. Przysiągłem sobie, mam już nawet załatwiony w razie czego też bilet powrotny, że jak coś się ze mną też będzie tak bardzo poważnego działo, to, to zawijam się w samolot i lecę się leczyć do Polski czy tam gdzieś. Także tak to wygląda. Kochani, ten odcinek smutny, bardzo krótki. Chciałem, żebyście po prostu wiedzieli, co u nas. A jest tragedia. Także przepięknie wam dziękuję. Nie wiem, jak wam dziękować. Zapomniałem wam jeszcze dodać, że Józka mają na miesiąc wprowadzić w śpiączkę farmakologiczną, także nie wiem, dla mnie to brzmi bardzo źle. Ja jestem lekarzem, ale dla mnie osobiście to brzmi bardzo źle. I teraz pytanie, kiedy on do mnie wróci, bo jeśli wróci za dwa miesiące, trzy, to spoko. A co jak wróci za rok? Już nie będę siedział rok w Beninie. Mógłbym tu siedzieć rok, ale co ja wam tu przez ten rok będę nagrywał? Także nie wiem, co robić, naprawdę. Pomóżcie do cholery.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all.